Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku gameplaya z Heroes and Generals. Dzisiaj będę skakał na spadochronie, ponieważ często właśnie ostatnio prosiliście o spadochroniarza, więc lecimy spadochroniarzem. I kurczę, muszę wam się przyznać, że mam problem z tym składem dwójką, ale nie chodzi już mi o tam jakieś to, co mówiłem ostatnio. Po prostu, kurczę, dostałem tych punktów do rozbudowy składu w cholerę. I za Chiny Ludowe nie wiem, jak to rozbudować, nie? Może ktoś mi da jakieś info pod filmikiem w komentarzach. Nie widzę tam nigdzie opcji ulepsz czy coś takiego. Mogę jedynie dodać znajomych, zaprosić znajomych do składu. Nie wiem, czy muszę po prostu zebrać jakąś odpowiednią liczbę tych punktów składu, żeby coś mi wyskoczyło do ulepszenia, czy ja po prostu jestem ślepy i nie widzę jakiejś ikonki. A ty, robaczku, ty. Złodziejaszek jeden. Także no, będę wdzięczny za info. Będę wdzięczny za info, jeśli chodzi właśnie o rozwijanie składu, o ulepszanie składu. Jak to zrobić? W zasadzie wychodzi na to, że jestem po prostu leniwy, bo mógłbym sobie to znaleźć na jakimś forum Heroesów albo stronie głównej. Ale stwierdziłem, że skoro już mam takich fajnych widzów, to się zwrócę, żebyście się poczuli związani z kanałem. O, tak sobie to wykminiłem. No może nie do końca tak, ale nie umiem tego lepiej słowami wyrazić. <laughs> Dobra, mamy D trójeczkę. Teraz idę zginąć w drodze na O jedyneczkę. Czy tam dwójeczka, już nie pamiętam, co to jest. Jedyneczka, dobra. O. Nie ma tu ktoś jakiegoś transportu? Nie za bardzo widzę. No cóż, no i tak muszę zginąć. Gdzie on tutaj, kurczę? Zabili go już, czy gdzieś się tam... A nie, zabili go, dobra. No to jedziemy. O, pojechaliśmy. Myślałem, że chociaż z 2 metry przejadę, zanim mnie zestrzelą. No ale okej, bardzo dobrze. Teraz sobie przynajmniej skoczymy spokojnie. Zobaczymy sobie, jaki pluton egzekucyjny na nas czeka na O1.
A tak przy okazji powiedzcie mi, co myślicie o ostatnim filmiku Reto. Tam, gdzie informowali o właśnie bardzo pozytywnym odbiorze ze strony nowych graczy i nieco mniej optymistycznym odbiorem ze strony weteranów, tak to ładnie określili. No i poinformowali, że dają bonus do baretki 500% tej składowej. I co myślicie o tym filmiku? Bo jak dla mnie to to jest takie trochę mówienie przepraszam, że daliśmy dupy. Nie wiem, tak to dla mnie wygląda. No przepraszają, że patcha wydali, czy o co chodzi? Bo <laughs> jakoś tak to dziwnie odebrałem. Śmiesznie trochę. Znaczy cieszę się bardzo dobrze, że reagują na narzekanie graczy i że przepraszają, tylko że chyba nie powinno dojść do takiej sytuacji, żeby musieli przepraszać za wypuszczenie patcha, bo jeszcze chyba z takim czymś się nie spotkałem w różnych gierkach. Dobra. Mam kogoś w składzie? Nie mam. O kurczę, no. Nie będę mógł tutaj. Nie będę mógł... O nie! Rozkazów wydawać. Aż ty dziadu. Dobra, obronią tą jedynkę, czy nie? Ja myślę, że obronią. Wierzę w nasz team. Trzeba lecieć im, kurde, przycisnąć z drugiej strony. Niech się tam piechota zajmie o jedynką. My już sobie na X-a polecimy. Kurczę, no bronią czy nie bronią? Coś widzę tutaj cały czas ktoś siedzi z aliantów. Nie, jest obroniony, dobra. Nie najlepszy skok, ale ważne, że jestem w środku. Mam tu rewolwerowca do pomocy. Rewolucer. Zakładam, że to po jakiemuś znaczy rewolwerowiec. Dziki Bill. O nie. Gdzie mi tu, kurde, z kluską kolejną?
Nie, nie wierzę. Widzieliście, jak on szybko... Ja pierniczę. W głowę mnie trafił? Nie. Nie, po prostu mnie zabił w ułamku sekundy. Ja pierniczę. Zasrane karabajny. Jak tam wynik? No. Nie jest źle. Kurczę, no, ale mnie wkurzył tym karabajnem. W ułamku sekundy mnie zabił, no. Zresztą obaj się zabiliśmy w ten sam sposób, tylko że on był chyba już postrzelany przez tego poprzedniego. No i co teraz? Czekamy, czekamy. Dalej nie mam nikogo w składzie. O, może tutaj się jakoś to da. Da się tutaj coś? Dupa. Dupa, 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 nie da się. Kurczę, no nie wiem, jak te składy ulepszać, no. Być może jeszcze nie mogę, może muszę więcej punktów zebrać. Ale wydaje mi się, że już chyba z dwa zebrałem. Na piechurze ich więcej na pewno mam. Na piechurze mam chyba z 4 i coś nie mogłem tam znaleźć. Żadnego motywu do ulepszania. Tam podobno w składzie piechoty można odblokować slot na przykład dla snajpera albo dla spadochroniarza chyba. No i właśnie chciałbym to sprawdzić. O, jedyneczkę stracimy. Trzeba na jedynkę lecieć. Skręć jeszcze trochę, skręć jeszcze trochę, kurczę. Więc trzeba będzie trochę pobiegać. Albo sobie spróbujemy tak o. Na farta liczę teraz, <laughs> że mnie nikt nie zestrzeli. Dolecę do daszku? Dolecę. Dobra. Dobra, jest tam jeszcze jeden. I wyciśnięty, jak pryszcz. O kurde, jeszcze jeden wszedł.
Nie, jak... Ale to zmaściłem strasznie, no. Ale dałem ciała. No dobra, ktoś tam z naszych siedzi jeszcze. Dawaj, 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 dawaj. O nie, i znowu, ja pierniczę, ja się zawsze odrodzę w tym samolocie właśnie jak przelatuję nad punktem, do którego chciałem skoczyć. No to muszę czekać całe następne kółeczko. A, już nam D wzięli, no nieźle, nieźle. Nieźle. Dobra, tutaj widzę B3 biorą, to może ich z drugiej strony trochę przyciśniemy. O cholera. Dobra, jeszcze Hellcat w prezencie. Dla typka. Taki urodzinowy prezent. <laughs> Troszkę spóźniony, ale lepiej późno niż wcale. <clears throat> No i może się o dwójkę uda, tam widzę D2 nam cisną, trzeba będzie z tamtej strony zaraz popchnąć. Kurczę, mam nadzieję, że nam tego D nie zamkną, zanim tam zdążymy wrócić. Dobra. Zasuwaj, stary, zasuwaj. Jak tam? Linia D? O, już jedynkę będą brać zaraz. No jedź, stary. Jedź. Czasu nie ma.
Nie wiem, czy ja teraz w ogóle napisałem do składu, czy do całej strony. Chyba do całej strony, nie wiem, drużyna było. Z hukiem odszedł. Nienawidzę, jak mi ktoś sobie strzela tak koło nosa, bo nie ma nic lepszego do roboty, kurczę. Nienawidzę tego. Dobra, mamy X-a. A co z D? Kurczę, D1 nam biorą. O, jest, D2, dobra. Uratowani. Jedź, jedź, stary, jedź, jedź, jedź. Tam chyba był koleś, czy mi się wydawało? Pięknie, zabiłem jeepa. Ani jedną kulką go nie trafiłem. Zabiłem jeepa. To okienko mi tu strasznie psuje <laughs> plan. Nadchodzą kapitaliści. Bronić się. O kurde. <laughs> I koniec? Koniec. Dobra, udało się wygrać. Nawet chyba byłem pierwszy. Zaraz zobaczymy. Udało się. Dobra. Nie było obciachu, bo spadochroniarzem dawno nie grałem, ale się udało. Dobra, nie było źle. Ile zarobiłem? 8086, wydałem 1054, no to mnie się podoba. 7000 do przodu. Takie wyniki to ja lubię. 11 na 4, 768 punktów. O, i spoko. 782 expa. O, i właśnie teraz już wam pokazuję, o co chodzi. Gdzie tu jest jakaś opcja do ulepszenia składu? Powiedzcie wy mnie. Bo ja jestem chyba ślepy. Nie wiem, nic tu nie mogę. Mogę zaprosić znajomego. Mapy, filtry. Także pytanie do was, poratujcie. W komentarzach dajcie znać, jak to się ulepsza. No i dobra, i dzięki za uwagę dzisiaj. W dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Za tydzień postaram się coś spoza niemieckiej nacji, nie wiem, albo ruskimi, albo aliantami, ale nie będzie Niemcami. Coś z jakiejś innej nacji postaram się nagrać. Okej, zapraszam was oczywiście na swój kanał i trzymajcie się, do usłyszenia za tydzień. Cześć!